Dzisiaj pokażę Wam, jak naprawić potencjometr, którego prawdopodobnie się już nie da naprawić, a jeszcze istnieje szansa, że po prostu go naprawimy. Może taki wstęp. Ja tu mam troszkę rodzajów potencjometrów. Co to jest potencjometr? Potencjometr to jest rezystor. Rezystor nastawny, ten ma dwie końcówki, a rezystor nastawny jeszcze ma trzecią końcówkę i ma takie suwadło, które chodzi po prostu po tych zwojach czy po ścieżce potencjometru, po prostu przesuwa. Potencjometr jest dzielnikiem napięcia. Czyli powiedzmy, jeżeli suwadło jest w tym miejscu, czyli tutaj dzielimy napięcie idealnie na pół. Ja zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. Może wpierw omówimy. To są potencjometry takie suwakowe, dokładne, po prostu kręcąc, kręcąc, widzicie tym, to przesuwa się bardzo wolno, to jest precyzyjne. Tu są jeszcze też takie dwa też precyzyjne, tutaj mają śrubeczki do precyzyjnego po prostu ustawiania. Ten ma z tej strony, ten ma tutaj z tej strony. To są potencjometry stereofoniczne, czyli dwa razy po trzy wyprowadzenia. Potencjometr najmniej ma trzy wyprowadzenia, czyli dwa boczne i jedno od suwaka. Ale bywają potencjometry, które mają jeszcze więcej wyprowadzeń, 4, 5. Tutaj mam potencjometr wieloobrotowy. Widzicie, ja tu mogę sobie kręcić, kręcić, kręcić i będzie precyzyjnie mi po prostu coś regulował, czy precyzyjnie będzie ustawiał mi po prostu napięcie. Może ja pokażę, jak to jest tutaj zrobione w środku. Ja tu mam akurat potencjometr, który jest drutowy, czyli taki super oporowy. To jest potencjometr dwuwatowy. Widzicie, tutaj ma nawinięty gruby drut, a tu jest, czyli tak, jedno wyprowadzenie połączone jest z jednej strony z końcówką drutu i drugie wyprowadzenie jest połączone z końcówką drutu. Natomiast ten suwak, czyli to, co po prostu jeździ, o, czyli to, co jeździ, czyli tutaj te dwa są doprowadzone do środkowego po prostu styku. Tak samo jest tutaj w potencjometrze takim. Tutaj widzicie, jest ścieżka, tu jest ta ścieżka główna, czyli początek, koniec i tutaj już jeździ sobie spokojnie po tym. To wygląda mniej więcej w ten sposób.
O, ja tu mam drugą część od tego potencjometru. Widzicie, tu jest ścieżka, która jeździ po listwie oporowej i po listwie, która dostarcza do odczepu trzeciego tutaj nam jakieś tam napięcie czy jakiś tam opór. Ścieżki w tym wypadku, tu jest ścieżka zrobiona z węgla, może być zrobiona z tak zwanego cermetu, ewentualnie tworzyw sztucznych specjalnie po prostu przygotowanych, ewentualnie tak jak tutaj z drutu oporowego. Tu jest ścieżka niby z drutu oporowego. Mogą być takie potencjometry też, że tutaj jest drut oporowy i tutaj po prostu jeździ, tak jak pokazałem Wam, że gdybyśmy ten tutaj pilniczkiem starli, to mamy dwa skrajne wyprowadzenia i teraz gdybyśmy zrobili tutaj suwak, ten suwak po prostu będzie jeździł nam po tych całych zwojach. Ja tutaj już rozebrałem, to nie jest tak prosto po prostu rozebrać, bo on się składa tutaj z takich, to jest denko tego powiedzmy potencjometru, może tak, trzeba by było tutaj poodginać te, o widzicie, tu jest zrobione w ten sposób, że tutaj są takie zagięcia, prawda? Trzeba te zagięcia odgiąć, zejdzie nam dekielek, dostaniemy się do spodu i wtedy będziemy mieli węgielek, suwadło i wszystko. Tutaj niektóre są rozbieralne prosto, po prostu wyjmuje się taką zawleczkę, niektóre są nierozbieralne i co wtedy zrobić? Każdy potencjometr można obczyścić, nie rozbierając, na przykład no ten będzie Wam bardzo trudno po prostu złożyć. Trzeba by było wziąć na przykład coś takiego i tutaj psiknąć, można to wymontować, można wziąć, jeżeli jest w tym strzykawkę, nabrać czegoś i tutaj po prostu, o, tu w to miejsce, nie tutaj gdzieś, bo tutaj to nic nie pomoże, tylko po prostu tu jest taki otwór. Otwór jeden z jednej strony, drugi z drugiej strony, bo to jest potencjometr stereofoniczny. Nabrać po prostu jakiejś benzyny czy jakiegoś płynu. Ja używałem dość często takiej ropy. Po prostu ropa ma tak fajne działanie, że ona oczyszcza ten cały brud, po prostu schodzi, ale trzeba potencjometr wymontować, przemyć tą ropą, przepłukać wodą, nasmarować na przykład czymś takim już zdalnie i wtedy nie trzeba go po prostu rozbierać. Tutaj ten potencjometr jest tak zrobiony, że nawet trudno się tam do niego dostać, prawda? Tu są tylko takie małe jakieś te, co można by było ewentualnie tutaj psiknąć, poruszać, może coś się po prostu naprawi. Tutaj jak już rozebraliśmy, to bierze się pędzelek, można to po prostu delikatnie przemyć i to, i tą listwę po prostu, która przenosi po prostu nam napięcie z jednego węglika na drugi. I tu jest zrobione jeszcze w ten sposób, że tu widzicie, tu jest jeden główny, a tu są dwa takie. W razie czego, gdyby któryś przerywał, to po prostu drugi powinien trzymać. Ale to trzeba wziąć troszeczkę, to po prostu podgiąć. O, podgiąć po prostu do góry i po złożeniu, po wyczyszczeniu wziąć po prostu, zacząć składać potencjometr. Oczywiście potencjometr nie będzie już nigdy tak jak nowy. Tutaj mamy coś takiego jak regulator podnoszenia reflektorów. I tutaj, tu jest na przykład, tu jest, tam jest silniczek pod spodem, o, tam jest silniczek, a tutaj z boku jest taki potencjometr. Tutaj w tym mechanizmie jest możliwość, tutaj widzicie taki otworek jest, można tutaj po prostu wtrysnąć jakąś benzynę. Na pewno nie rozcieńczalnik, jakiś nitro już w żadnym wypadku, bo po prostu poklei i wszystko będzie do niczego. Albo denaturat takim domowym sposobem, albo, tak jak powiedziałem, troszkę ropy, no to śmierdzi, ale za to tak spenetruje całe, że powinien przestać trzeszczeć, ewentualnie psiknąć właśnie którymś z W. No ten jest akurat za mocny, ta 40. Każdy potencjometr ma oznaczenie takie. Na schemacie to wygląda mniej więcej w ten sposób. O, prawda, to jest potencjometr, prawda? I teraz dzielnik napięcia. No tak jak powiedziałem, potencjometr składa się powiedzmy z jakiegoś oporowego tutaj. Tutaj czy tu jest akurat zwoje drutu, czy jest napylony akurat węglik i to wygląda w ten sposób. O. I teraz gdybyśmy ustawili tutaj suwak tutaj powiedzmy w środku, prawda? To jest tak, jakbyśmy mieli dwa oporniki. O, jeden opornik i tu drugi opornik, czy tam rezystor, jak po prostu wolicie. Teraz tak, tu jest R, tu jest R1. Przyjmujemy, że ten opornik to jest R, ten jest R1. Tutaj nam wchodzi napięcie jakieś X, no na przykład U wejściowe piszemy, U wejściowe, a tutaj będziemy mieli powiedzmy względem tego, czy względem tego, no powiedzmy względem tego. Na razie to zrobimy, będziemy mieli U wyjściowe. Wyjściowe. I teraz, jeżeli byśmy chcieli wyliczyć napięcie, tu podpinamy na przykład 1,5 V i jakie będzie napięcie w środku, to korzystamy z prostego wzoru, że U Wyjściowe, czyli U nasze wyjściowe równa się U wejściowe, może tak wejściowe, razy, może ja to sobie przesunę, razy R1 przez R plus R1. I sobie wyliczymy tutaj napięcie, jakie będziemy mieli tutaj w danym miejscu. Po prostu trzeba zmierzyć tutaj ten opornik, trzeba zmierzyć tutaj ten opornik, przyjmując, że cały potencjometr ma powiedzmy 50 ohmów. No powiedzmy 500 ohmów, dobra, 500 ohmów. Czyli dzieląc go na pół będzie miał po 250 ohmów. 250 ohmów. Już tutaj piszę ohmów. I tu dajemy napięcie 1,5 V i możecie sobie wyliczyć, ile tutaj będzie po tym dzielniku tutaj napięcie. Ale to sobie już wyliczycie po prostu sami. A teraz zapraszam, jak obczyścić taki potencjometr, który praktycznie już nie nadaje się. Już robiliście wszystko, przemywaliście, rozbieraliście, nie dało się rozebrać, a jeszcze można po prostu spróbować. Ja bardzo dużo rzeczy takich robiłem właśnie w takich samochodowych urządzonkach, tam gdzie potencjometry były, one przerywały i po tej kuracji, jaką im zafundowałem, zaczęły po prostu działać. Metoda ta polega na tym, że mamy garnek. Tutaj ja sobie może postawię ten garnek, aby było szybciej. Aby było szybciej, to ja sobie tu już zagotowałem trochę wody, takiej gorącej. Wlewam wodę. Dobrze, mam gorącą wodę. Stawiam to na ogniu. Podkręcam, czekam, aż to się zagotuje. Tu mam potencjometry. Widzicie, tu mam potencjometry. Jeden jest pordzewiały, drugi jest taki. Nie musimy nic rozbierać, czekamy. O, już zaczyna się woda po prostu gotować. Niech jeszcze troszeczkę się pogotuje. Dobrze. I po prostu wrzucamy nasze potencjometry do wody. Będziemy gotowali trochę krócej niż jajka po prostu na miękko. Niech to wszystko zacznie fermentować. Dobrze, woda z potencjometrami nam się ładnie gotuje. Jeszcze chwilka. Jeszcze chwilka. Niech się trochę pogotuje. To możemy poruszać po prostu, żeby potencjometry nie stały w jednym po prostu miejscu.
Nie musimy rozbierać potencjometrów, nie musimy ich wstępnie czyścić, po prostu wystarczy wrzucić je do gotującej wody. To samo możemy zrobić, jeżeli mamy elektronikę w samochodzie i tam są jakieś potencjometry zabrudzone, które już przerywają i trzeszczą. Nie ma żadnego problemu. Dobra, myślę, że około 2 minut się to po prostu gotowało, czy tam półtorej minuty. Dobrze, możemy zgasić gaz i możemy wyjąć potencjometry. Potencjometrom się na pewno nic nie stało. Tu jest jeden potencjometr. One same automatycznie, momentalnie wyschną, można ewentualnie posuszyć suszarką. Tu mamy drugi potencjometr. Bez rozbierania. Potencjometr na pewno nie będzie trzeszczał, po prostu ten brud się wygotował i ten brud powinien być tutaj gdzieś po prostu w garku.